Damian, daj na początku taki disclaimer, że jeśli jesteś Dominikiem lub Lakarnumem, to nie oglądaj tego filmu.
Tak, a film będzie się nazywał Wysyłamy paczkę do wydatnych chłopaków.
Tak, dokładnie tak. Siema, siema widzu. Jakiś czas temu, a dokładnie kilka miesięcy temu, mieliśmy filmik, w którym ocenialiśmy, rozmawialiśmy o różnych DIY. Powiedziałem tam, że 20 tysięcy lajków i robimy to dla Pawła Lakarnuma.
<laughs> I wysyłamy mu w paczce od widzów.
Let's do it, guys. Nawet minęło kilka miesięcy. I żeby nie być gołosłownym, stwierdziłem, że zrobię to teraz. Niestety sprawy się skomplikowały od tego czasu i Paweł Lakarnum już nie otwiera paczek od widzów na swoim kanale Limonka. Ale kanał Wydatne Chłopaki otwiera teraz paczki od widzów, więc tak naprawdę nic się nie zmieniło. Poza tym, że paczka trafi do Pawła i do Dominika.
Nie mamy nic dla Dominika.
Nie mamy nic dla Dominika, więc wymyślimy coś pod koniec, żeby mu dorzucić.
Znaczy, nie, ja już wymyśliłam. Ja robię im fanarta.
Dobra, ode mnie też coś dostanie Dominik, żebyś nie czuł skrzywdzony, ale ogólnie paczka sfokusowana jest na Pawła Lakarnuma. Julka już robi, tu powinniście widzieć stół. Damian, mam nadzieję, że ci się będzie podobała ta zabawa z dopasowywaniem footage'u z telefonu jeszcze. To ja w tym czasie zajmę się czymś innym, mianowicie na dnie naszej...
Rób tego popita.
Nie, nie będę robił popita, zrobię zdjęcie.
Ale to ty jeszcze nie możesz, tu klej gorący trzeba będzie rozgrzać. Najpierw rób popita.
A, dobra, no to potrzebuję sprawdzić, jak to tam się robiło. Misiu, ale też mów coś, jakby bądź entertaining.
Nie, robię, chcę być, ale wiesz, ja się też skupiam, tak?
Skupiasz się?
Tak.
Ty masz na to nasrać i narzygać.
Nie no, ładnego fanarta chcę, żeby...
No gdzie oni nie zasługują? Oni mnie wmanewrowali w sytuację, że Maja Staszko się do mnie skrzyczała.
Ale... Ja chcę, żeby to stanęło w tle Pawła filmów. W jakich koszulkach Paweł chodzi? W jakim kolorze najczęściej?
Hawajskim.
I fioletowy dam mu, żeby było, że wiesz, kanał lakarnum.
Dobrze, nie wiem, czy mnie to nie przerasta trochę, ale tu używa jakichś zaawansowanych gadżetów. Ja nie mam takich zaawansowanych gadżetów. Mamy tu jakieś nożyczki? Nie, poczekaj! Po cholerę mam przynosić nożyczki, skoro mamy wielki karton DIY, który dostałaś od Filipa. Tam na pewno będą nożyczki. Są jakieś pluszowe gadżety. Misiu, to jest Eldorado! Są też kolorowe karteczki, łyżeczki, pianeczki. Wow.
Jezu Chryste, przecież to chłopa byś zabił.
Dobra, nie mamy cyrkla. Będę musiał wyciąć po prostu dwa kółka tak na pałę, wydaje mi się.
Pianka, bo mi kapturek zepsujesz, jak się będziesz mi tu pchała.
Ktoś nam zaraz napisze, że wiesz, tutaj warunki nie są odpowiednie dla zwierząt w tym domu.
Tak, ale Pianka nie opuści nas na krok.
Nie opuści nas.
Jakiego koloru spodenki nosi Paweł? Pianka zrzuca farby.
Szary.
Szare?
Szary.
Nie, czarne chyba.
Szary dres.
Nie, czarne mu dam spodenki, a Dominikowi dam dżinsy. Dominik wygląda na kogoś, kto by nałożył dżinsy.
Dobrze. Jak ona osiągnęła to, jak myślisz? Bo...
No, wycinała to jak wariat. Może nożyczkami do paznokci.
No dobra, no to najpierw wytnę kształt ogólny, zacznijmy od tego.
Woda. Za dużo woda. Zrobiłam dziurę Pawłowi na kroczu. Masz chusteczkę jakąś?
Nie? Możesz wytrzeć o piankę. Dobra, to wygląda jak coś, I guess.
Co taki Pawełek? No jak
To prawda, on tak wygląda.
Taki jest jego wygląd.
Widziałem go na żywo. Jak myślisz, jak długo ta paczka będzie leżała u chłopaków?
Z 1000 lat.
Myślisz, że oni to kiedyś otworzą?
No mam nadzieję, bo inaczej dostanę szału, ale nie możemy im powiedzieć, jakby widzowie drodzy, my nie możemy im powiedzieć, że my to wysyłamy, bo my chcemy, żeby oni się zaskoczyli, że to od nas na sam koniec. No bo musisz zdradzić, o k***a, ale mu nogę zrobiłam. Musisz mu powiedzieć widzowi, jaki jest tutaj koncept na to, że oni mają nie wiedzieć, że to jest od nas.
A dokładnie, to jest niespodzianka, więc koncept jest taki, że oni mają nie wiedzieć, że to od nas i się zaskoczyć dopiero na samym końcu. Także też widzowie drodzy, nie idźcie do nich do komentarzy i nie piszcie: ej, paczkę od prostracji Susa, otwórzcie już! Bo to wtedy smutno będzie, bez sensu. Nie, bez sensu, to ma być zaskoczenie. Dobra, so uzyskałem to.
Wygląda jak Batman po roku w zakładzie zamkniętym.
Dobra, próbuję zrobić to tak jak Just Clay powiedziała. Ona zakleiła to taśmą, tak o.
Czuję się, jakbym była znowu, wiesz, w szkole podstawowej i robiła laurkę dla rodziców, tylko że moi rodzice są troszeczkę spierdoleni akurat w tym przypadku.
Bo ty jesteś po ASP. Masz jakieś triki na to, żeby taśma klejąca się nie zaklejała sama?
No, możesz ją tak zgiąć jakby w jednym miejscu, what the fuck. Nie trzeba być po ASP, żeby to wiedzieć. Wystarczy żyć dłużej niż rok na tej planecie.
Ale ja nigdy nie robiłem manualnych rzeczy. Ja uważam, że jestem w tym bardzo kiepski.
Widać.
Wiesz co, ja myślę, że ta jedna paczka, którą my teraz tworzymy, zapewni im na wydatnych chłopakach content na cały odcinek. Myślę, że oni się mogą bawić tym do śmierci.
Tym popitem twoim.
Tak, który już jest prawie gotowy.
Już jest prawie gotowy.
Prawie gotowy. Muszę tutaj tylko jeszcze naciąć. No, Just Clay obiecywała, że to jest zabawka na długie godziny dla dzieci, tak? Więc no Paweł, Dominik spełniają wszystkie kryteria. Są dziećmi.
O, patrz, co się stało. To jest śmieć.
Możemy to dorzucić tam do paczki.
<laughs> Nie jesteśmy jak widzowie Filipa, nie wysyłamy śmieci.
Jak to nie? Okej, pianka, proszę, proszę nie robić.
Tenis, bo ty mnie też szturchasz, wiesz, kotku?
Jestem psem. <laughs> Jezu, jak to jest perfekcyjnie szkaradne. Jeszcze, wiesz, Just Clay robiła to zasadniczo dwukolorowe, ja robię to jednokolorowe.
A dlaczego tak? Co ci nie chcia... Jezu Chryste! Stworzyłeś potwora.
To nie, to jest chyba Simple Dimple, nie Poppy, ja myślę, że to jest nasz problem. To jest mój Simple of the Dimple of the kind. Bardzo, bardzo satysfakcjonujący na pewno będzie do wciskania tutaj. Nie no, to się nie nadaje.
To jest tak fatalne, kotku.
<laughs> Spróbuję jeszcze raz, tak? Spróbuję jeszcze raz. Nic nie jest stracone. Odrysuję sobie ten kształt i go wytnę. W twoim zestawie do DIY Craft nie ma chyba nawet ołówka. Możesz mi to odrysować pędzlem?
Ty masz rozum jakikolwiek i godność?
Bardzo proszę.
Co ja mam ci odrysować? To?
Tak.
A to jest fatalne!
Ale odrysuj mi to pędzlem, proszę. Co ty robisz? Odrysuj mi to!
Tak ja ci narysowałam.
Ale to patrz, to jest za...
Ale ty będziesz musiał to wygiąć i tak.
No właśnie nie! Ja chcę, bo to jest ta część, którą się popuje, ja potrzebuję teraz dziury wyciąć na to.
A.
Obrysy potrzebuję. Dziękuję. Perfekcyjna fatalność. Podoba mi się też technika laminacji, którą stosuje Just Clay It, który ja również tutaj stosuję, czyli po prostu zaklejenie tego taśmą klejącą.
Mhm.
Jest super. Bardzo daje takiego prestiżu tym itemom.
Paweł Rosa, jak ten obrazek nie stanie w tle waszych filmów, albo twoich filmów najlepiej, bo tam widziałam, że masz taką półeczkę, na której stawiasz rzeczy, to wyrzucam cię ze znajomych na Facebooku. Ja pierdzielę! A to działa w ogóle? Weź zobacz.
Pamiętasz nasz film oryginalny? Pamiętasz, co tam powiedzieliśmy? Że to jest jednorazowe. Raz tego użyjesz and it's done. Więc czy to będzie działało, czy nie, będą <laughs> musieli powiedzieć Paweł i Dominik.
Także nasz popit jest już gotowy, moi drodzy.
Boże, jakie to jest fatalne, misiu.
<laughs> Nasz pierwszy prezent dla Pawła Lakarnuma jest już gotowy. Wygląda on tak. Jestem pewien, że bardzo dobra zabawa z niego wyniknie. Myślę, że chłopaki mogą nie do końca zrozumieć, co to jest.
Co to jest? Będzie trzeba napisać list.
Będziemy musieli napisać im list. Tak to się robi, jak się wysyła paczki do youtuberów, wiesz? Dobra, no może nie jest to najpiękniejszy Simple Dimple Popit fidget spinner, ale starałem się, jest w nim serce. Także pierwsza część paczuszki jest już gotowa.
No to rysuj bitcoina teraz.
Wiesz, co jest najgorsze? Że tego bitcoina muszę zrobić z tego arkusza, który przeorałem tak silnie.
A dlaczego?
Ponieważ powinien być żółty bitcoin, tak mi się wydaje.
No to musisz z tego.
Nigdy nie widziałem kryptowalut.
Dominik wyszedł troszeczkę jak z anime.
Ale on jest taki uwu kawaii. Jak wygląda bitcoin? Ogólnie ja wam powiem, dlaczego wysyłałem Pawłowi bitcoina. Bo Paweł kiedyś zadzwonił do mnie i zapytał, czy może pożyczyć pieniądze. I ja powiedziałem, a po co ci pieniądze? A on powiedział, bo chcę zainwestować w bitcoin. I ja mu pożyczyłem pieniądze i nigdy mi ich nie oddał. Więc wysyłam mu bitcoina, żeby pamiętał o tej sytuacji zawsze.
Zobacz.
Bardzo ładny. No więc nasz bitcoin jest już gotowy. Paweł, to pamiętaj, to jest warte jakieś 160 tysięcy złotych, tak słyszałem. Więc oddaj moje pieniądze, Paweł, oddaj je, proszę. Nie mam za co żyć.
Ja czekam.
Pianka nie ma co jeść.
Ja czekam.
Julia nie ma co jeść.
Nie mogę nic powiedzieć. To jest mój większy problem niż to, że nie mam co jeść. Ja chciałam powiedzieć tylko tyle, że ten obrazek teraz musi wyschnąć i wtedy ja będę mu dawała szczegóły. Dziękuję za tę wypowiedź.
Mamy tutaj też itemy do tej paczki, których nie trzeba w żaden sposób zmieniać, kustomizować. Na przykład to. Ja słyszałem, że Paweł lubi farbować włosy. To specjalnie dla niego.
Dałam mu tą farbkę, która mi się nie sprawdziła.
Cicho, kupiliśmy to specjalnie dla niego. Bardzo fajna farbka, Paweł. Psiknij tym Dominikowi gdzieś, nie wiem.
W twarz!
Nie.
Nie, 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 żartowałam jak coś.
Psiknij tym Dominikowi gdzieś, nie wiem, pofarbuj mu włosy na plecach. O, to tak, do tego to wykorzystaj. Dobra, myślę, że pora na zdjęcie, pora na tutaj nasz highlight tego, bo nie wiem, czy wiecie, jeśli kiedyś byliście w szkole podstawowej albo tam gimnazjum, to być może robiliście taką wyklejankę.
Na Telesfora, tak. Bo w gimnazjum się nie robi takich rzeczy, to się w przedszkolu robi. Nie wiem, jakim ty gimnazjum byłeś.
W przedszkolu robi się takie coś, że bierzesz ramkę do zdjęć i wyklejasz ją makaronem, tak? No to stwierdziliśmy, że to będzie bardzo takie, no nie wiem, no będzie Pawłowi przypominało o cieple rodzinnego domu czy coś. Zrobimy mu taką z naszymi podobiznami zdjęcie.
Bo to będzie na samym dole i on wtedy jakby odkryje dopiero, że to jest od nas prezent.
To jest zdjęcie, patrzcie widzowie, to Juleczka, tu jest Paweł i tu jestem ja.
Przyniósłbyś mi taśmę dwustronną?
A nie wystarczy taka zwykła, o?
Nie, bo nie mogę tego przykleić w ten sposób. Daj mi taśmę dwustronną, koczul.
Dlaczego nie możesz tego po prostu na taśmę klejącą przykleić?
No bo będzie wystawało wtedy.
No i co?
Ty jesteś zwierzęciem?
No wiesz, to idea była taka, żeby oni to na wydatnych chłopakach będą otwierali. Być może ta paczka w ogóle nie dotrze do nich, bo nie wiem, Krzysztof Kliszak zje ją po drodze. Czekaj, może zostawimy tutaj jakąś sekretną wiadomość z tyłu. 2020, 2020.
To...
No w sensie, że tyle żył.
Ale nie, no to 2021, 2021. Kiedy wy tego żółwia robiliście? W zeszłym roku.
W tym roku ty...
No to 2-0, no to powiedzieć 2-0, 2-0.
Wszystko jest okej? Tu 2022.
Cyk.
Pięknie. Teraz możemy to zdewastować. Twój atrybut. Tylko po to cię zaprosiłem tutaj, bo ty masz to, a ja tego nie mam.
No to nie jest wcale tak, że mieszkamy w tym samym domu.
Nie.
Możesz w tym czasie śmieci pozbierać.
Ty nie masz śmieci, to wszystko do paczki wrzucę im.
Te taśmy?
No?
Kamil Sus.
A to problem jakiś jest?
Ty nie masz już w ogóle godności.
Patrz, to na przykład mogliby użyć jako maski. Tak, ja to użyję jako maskę. To jest makaron premium, moi drodzy. To nie jest zwykły makaron ze sklepu. To jest drogi makaron. Tylko Paweł i Dominik, nie zjadajcie tego.
Nie zjadajcie tego. A czekaj, pianka, wyjdź mi stąd.
Może przyczepmy piankę do tego. Pianka, ty jesteś w tym domu potrzebna?
A nie chcesz robić czegoś innego w tym czasie? Bo w sumie ja ci trochę nie ufam i ja bym to sama lepiej zrobiła.
No, co jest jeszcze na liście zrobienia do Pawła? Nic.
Nic?
Nic.
To wymyśl coś na bieżąco. Powiedz, co masz dla Dominika.
Dla Dominika, żeby nie czuł się smutny, mamy Knoppersa.
Wyjęliśmy go z lodówki.
Smaczny, dobry. Chyba że otworzycie to później niż w lipcu 2022, to może wtedy nie. <laughs> No a tak poza tym, no to nie wiem, mogę im narysować laurkę jeszcze. O, albo napiszę im wierszyk.
O!
Myślę, że to jest super pomysł.
Niech mi ten gnój spróbuje to wyrzucić.
Musi być coś o Pawle, Dominiku i ich płomiennym romansie.
Nie no, o romansie to już jest to.
No ale to ma sens. Był taki odcinek South Park, jestem pewien, że Paweł doceni ten reference, jak zobaczy ten film, gdzie ludzie shipowali Tweeka z Craigiem i shipowali do tego stopnia, że wymusili na nich związek i okazało się, że to jest bardzo szczęśliwy związek. Ja myślę, że to samo stanie się z Pawłem i z Dominikiem.
Powiedz to Nadii i Julce.
Paweł mieszka sam w piwnicy, o co ci chodzi? Pawełku, co się rymuje z rzecz?
Precz.
Napisałem B zamiast P.
No to przekreśl i napisz, to będzie jeszcze bardziej podłe.
Dobrze, więc nasz wierszyk jest już gotowy. Ja myślę, że każdy...
Co taki krótki?
Nie chce mi się pisać też dużo, tak? Jakby myślę, że wystarczy. Ja myślę, że na konkursie jakimś tam pisania wierszy w przedszkolu to ktoś by to docenił, tak? Pawełku, Pawełku, słodki jak z KFC kubełku, gdy z Dominikiem cię ujrzałem, wnet zrozumiałem, że miłość nie jest kałem. I zanim powiesz precz, pamiętaj, że miłość to jednak piękna rzecz.
Bardzo ładnie.
Proszę o suba za to, moi drodzy widzowie. Ja myślę, że to zasługuje na suba. Tutaj mamy jeszcze rzeczy do udekorowania. O właśnie! Przecież ja mam naklejki! Ja myślę, że wyskakujący z tortu jednorożec będzie dobrą naklejką. Happy Birthday z tęczą też jest bardzo fajne.
One są takie wystające.
Tak, one są luksusowe. Bardzo drogie były, kosztowały chyba z 12 zł. Mam nadzieję, że to się chociaż z AdSense'a zwróci. <laughs> Tak wygląda gotowy produkt. Mam nadzieję, że im się spodoba.
Ale uważam, że zajebiście to zrobiłam.
Prawda, zrobiłaś to zupełnie jak w przedszkolu. Jakbyś się starała dla mamy.
Starałam się dla taty.
Który z nich jest twoim ojcem?
Z tych dwóch?
<laughs> Ej, musimy też napisać przecież liścik.
No. No to zaraz. Najpierw już zróbmy tę ramkę.
Dobra.
My nie wyjmiemy tego szkła.
Nie wyjmiemy tego.
Weź tego dzieciaka na pewno.
Dobra, let's do this shit. Ja to oczywiście obsypię brokatem też.
Wybrałam taki kolor, ale to najpierw farbka, potem brokat, wiesz o tym.
Wiem, tylko ja się zastanawiam, jak to otworzyć.
Szkoda, że nie dostałeś tej farby w sprayu, byłoby łatwiej.
Zastanawiam się, jak to otworzyć, bo nie umiem, nie mogę zrozumieć trochę tego mechanizmu.
Ja nie mogę zrozumieć tego, dlaczego piesek za wszelką cenę chce być pofarbowany na buraczkowo. Czekaj, nie wciskaj mi tego do pędzla, bo będę miała...
Jest luksusowo.
Będę miała pędzel już na zawsze w brokacie.
Jakiś problem?
Ja tego pędzla nie tylko używam do gówna.
Czyli nazywasz to gównem. Najpierw mówisz widzom i mi, że się starasz, a potem nazywasz to gównem?
Nie no, staram się, ale z tym pędzlem można zrobić lepsze rzeczy.
Może w międzyczasie jeszcze przyozdobię tą maskę, którą oczywiście chłopaki będą nosili klejem, z brokatem oczywiście. Czy taki klej z brokatem, to on zaschnie tak, żeby zasechł tak, żeby...
Właśnie mi się wydaje, że może nie.
O, super. Pianka, proszę nie jedz tego. Okej, myślę, że zdecydowanie bardziej atrakcyjna jest teraz ta maseczka. Spójrz. Założyłabyś to na święta?
Jest wyjątkowej urody.
Jest wyjątkowej urody, to prawda. Ależ ta ramka jest piękna, Jezus Maria, bardzo zazdroszczę już teraz, wiesz?
Ale nie, no for real, nie jest zła.
Biorąc pod uwagę nasze możliwości tutaj i to, że jesteśmy trochę, trochę zdurniali, to tak, to bardzo dobra jest.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, bo nie doszłam tutaj do środków. Ja to, jak widzisz, bardzo skrupulatnie farbuję.
Weź sobie dziewczynę, której zależy jakoś na estetyce. Mówili, fajnie będziemy mówili.
Ale ja chcę, żeby naprawdę Paweł to postawił na półce. Ja nie żartuję, ja naprawdę na to liczę.
Jest to twoim marzeniem.
Mhm.
Ale to dobrze, no wiemy, gdzie on mieszka, tak? Jeśli nie postawi na półce, to wiemy jakby...
Gdzie ludzie...
Przestań, Jezus Maria, nie wklejamy tego. Nie wklejamy tego, nie wklejamy tego, what the hell. Wiesz co? Ja w ogóle chyba wykleję dół tego kartonika taśmą klejącą, żeby brokat się nie wysypywał z tego. Ale żeby się nie wysypywał dołem, górą się może wysypywać.
Proszę nie wysypuj tego stąd, bo nigdy nie zbierzemy.
Ja myślę, że dlatego Paweł się przeprowadził, dlatego zmienił studio, że nie mógł tego brokatu się pozbyć.
Tego jeszcze z jak mi nagrywał.
Tak, tego z twoich wstawek.
Ramka jest ready, ale nie możesz jej dotykać.
Możesz zabrać i zapisanie liściku.
Co?
Liścik!
To tylko wymyję ręce, dobra?
Ciężka praca, żeby tutaj wydatnym chłopakom zrobić dobrze. Pianka, czy ten klej wysycha? Pianka mówi, że tak.
Dobrze, więc ramka jest... Co ty odpieprzasz? Przecież to wszystko ci się zmarze, rozmarzać się, oni tego nie zobaczą.
W środku jest napisane pozdrawiam. Ja też, wiesz, dam tutaj kartkę tekturową i to się odbije na niej.
Ty jesteś i w tak zdurnowaciały, Kamil.
Wspaniale jest.
Gdzie są nożyczki?
Ja tu je gdzieś miałem.
Daj mi żółtą kartkę.
A to ja już nie ma.
Co ty zrobiłeś z nią?
No, mam ją potarganą.
No to... Ale ja chcę kartkę!
Ale całą?
No daj mi rzecz! Po prostu nie dyskutuj.
Chcę, żeby było wiadomo, że to dla Dominika, że Paweł nie zjadł, tak?
<laughs> Tak! Ja nie ufam Pawełkowi w takich kwestiach. On pewnie sobie by też nie zaufał. Ty, pomyliłam się w słowie Dominik.
<laughs> Dla Dominika.
<laughs> Dla Dominka. What the fuck is that?
No bo Dominik jest dominem w tym związku ichniejszym.
Czekaj, narysuję mu domino tutaj.
Myślę, że to już bardzo daleko zaszło, wiesz? Dobra, co teraz się dzieje? Teraz musimy napisać list twoimi rękami.
Dobrze.
Drogie, wydatne chłopaki.
Misiu, będziemy to zbierać do usranej śmierci. Patrz, patrz, co zrobię.
No, ale trochę zostało. Trochę zostało, tak? Drogie, wydatne chłopaki. To paczuszka dla was. Kochamy was mocno.
Chociaż dalej nie daliście bluz.
<laughs> Nie, nie, to nie pisz, bo się od razu odkryjemy.
Tak, no.
Kochamy was mocno, ale Pawełka bardziej. Nasz ulubiony film to ten, w którym obraża Nanami-chan. Dominiku, nie martw się. Czerwony szlafrok vlog to też był dobry content.
What the fuck I did?
Nie. Nieważne, to jeszcze lepiej. Nie wspominając o... <laughs> O Jezu. Moja maska! Moja maska! Moja maska! Jezus Maria. Nie wspominając o Talk with Mate.
Co?
Talk with Mate.
What the fuck?
Talk as in rozmawiać.
Co to jest w ogóle?
To był taki program, który prowadził Dominik z Krzysiem Krysiakiem. Chcę, żeby im wszystkim było ciepło na serduszku. Jak to przeczytałem, to zrobiłem takie, o, ktoś pamiętał, a potem ogarnął, że to ode mnie i będą tacy, kurwa, nikt nie pamięta.
Okej. <laughs>
Dobrze, ale nie przedłużając, oto prezenty.
Nie postawiłam dwukropka tam, gdzie chciałam.
Ale nie przedłużając, no to już po prostu wypisuj.
Mhm.
Bitcoin dla Pawełka, bo to kryptoświr. Simple Dimple dla Pawełka na długie godziny wybornej zabawy. Świąteczna maska dla Pawełka. Po prostu. Spray do włosów dla Pawełka, bo jest piękny. To są rękawiczki ochronne w tym, wow, mogą tego użyć dosłownie z miejsca.
Mhm.
Ramka na zdjęcia ze specjalną niespodzianką na samym dnie. Albo nie, to ostatnie w takim razie.
No to ostatnie.
Dobra, to w takim...
Fanart.
Fanart.
A nie, tu będzie najpierw Knoppers dla Dominika na pocieszenie.
Nie, to fanart, dobra.
Nie, właśnie, bo jest lista rzeczy dla Pawła, no to...
No, dobra, to napisz po prostu dla Dominika Knoppers.
<laughs>
No i fanart. Pisz, ramka z naszym wspólnym zdjęciem. Ciekawe, czy pamiętasz? Pozdrawiamy gorąco.
Nie, kochamy.
Kochamy. Jakie chcesz mieć imię? Julian i Kamila? Czy zbyt obvious?
Zbyt obvious. Po prostu fani.
Fani.
No.
A, PS, jest jeszcze wierszyk. No i co? Nasza paczka jest już właściwie gotowa. Trzeba tylko zamontować zdjęcie do ramki i możemy pakować. A jeszcze twój fanart musisz chyba dokończyć.
No. Tak, muszę dokończyć, ale to musi wyschnąć.
A to nie jest suchy teraz już?
Nie, nie mogę tego dotknąć, bo spalę cały fanart. A nad fanartem akurat się starałam.
No więc pianka, czekamy na matkę. Damian, jak tak sobie siedzimy teraz we trójkę, to możemy sobie porozmawiać, nie wiem, co u ciebie tam, lubisz w Lola grać?
I thought you'd never ask.
Powinienem napisać jakieś wiadomości dla nich na ścianach tego.
Co piszesz im?
A, takie tam. Powiedzą na odcinku może. Jakie to ładne! Sam bym chciał dostać takiego. Zazdroszczę.
Ja boję się, że jak oni to znajdą, a jeszcze nie będą wiedzieli, że to od nas, to na przykład wyrzucą czy coś.
Nie, na pewno nie. Oni doceniają. Oni lubią być shipowani. Że oni bejtują na to wszystkie dzieci, że są shipowani razem, tak? Mówili, że o, patrz jak na TikToku teraz aktywność nasza jest. O, bo ship mamy <laughs> swój.
Tak powiedzieli?
Nie mogę nic powiedzieć, bo mnie wyrzucą ze znajomych. Tak wygląda skończony fanart. Ja myślę, że jest piękny, nie powstydziłby się go żaden domorosły shipper. I co? Myślę, że pozostało nam spakować paczkę, ale musimy poczekać, aż ramka wyschnie.
Tak jest.
No i co teraz?
Idziemy jeść.
Idziemy jeść. W takim razie Ty się pożegnaj z widzami, a ja z widzami się jeszcze zobaczę.
Papa widzowie, dziękuję bardzo, mi było miło, mam nadzieję... O, czekaj, usta Pawełkowi jeszcze muszę dorobić, żebym mógł się czymś całować.
Mam nadzieję, że było wam miło, że Juleczka była tutaj ze mną i tworzyła coś, co actually nie jest gównem. Także tak, Dominik i Paweł, jak już zobaczycie ten film po tym, jak otworzycie paczkę, pozdrawiamy was gorąco. Mam nadzieję, że ten knoppers jest smaczny i w ogóle, że Simple Dimple dostarczy zabawy na wiele godzin.
<laughs>
A z wami, widzowie, widzę się już za chwilę na pakowaniu paczuszki, także stay tuned.
Papa!
2 hours later.
No więc siema, witam z powrotem po obiadku kolacyjce. Juleczka już stwierdziła, że będzie za kamerą stała, bo wszystko już jest gotowe, ramka już wyschła, pokażę ją tutaj dla widza.
Zmyłam makijaż.
O, proszę, piękna, piękna ramka.
Ja uważam, że jest zajebista.
Przyszła pora na pakowanie tego diabelstwa.
A rzuć mi jeszcze ten karton, chcę zobaczyć, co napisałeś w środku.
Nie czytaj na głos. Jo! Dobra, no więc, moi drodzy, myślę, że na dno tego tutaj, zdjęcie na dno, tak, no to trzymaj, zaopatrz się.
Zdjęcie. Trzeba ostatnie znaleźć. No to daj mi wszystkie folie.
Pamiętaj, że mamy ograniczony zapas tego.
Jeszcze raz, ostatni róg. Piękne. Moje dziecko.
A to jest moje dziecko i wydatne chłopaki, co byście zrobili, gdybyście dostali taką piankę? Kochalibyście ją? Dominik i Paweł to lubią zwierzątka, więc wiesz, ona by tam miała dobry dom.
Rób swoje, ja tu będę się bawić.
A ja nie mam swojego, zdjęcie idzie na dół, muszę poczekać na ciebie. Dosyć spora jest ta skrzynka, jak na to, co w niej mamy. Tutaj cały czas próbuję się dobrać do tych brokatów, kurwa, które nie wiem, jak działają. Oh boy, patrz, jaką mam armatę.
Ja też chcę trochę posypać.
W twoim zestawie DIY znalazłem jeszcze taką plastikową słomkę, to żółwie się tym zabija, to dla Dominika też może być, to dorzucę jeszcze. Damian, zrób taki montaż, że wiesz, ja to wcześniej dałem Julce i teraz ja to dostanę takie rzucone. No więc mamy spakowane, dziękuję mój tutaj robotniczy pracowniku. Więc to leci na dno. W ogóle oni pomyślą, że tutaj mają, nie wiem, jakiś skarb narodów, a to tylko zwykłe zdjęcie. Kolejne co leci, to tutaj nasz wierszyk. Fanart od Juleczki leci tu gdzieś na bok. Mam nadzieję, że się nie złamie czy coś. Albo dobra, położę go płasko. What's next? Spray dla Pawełka, Knoppers dla Dominika oczywiście. Następne, maska świąteczna, bardzo istotny przedmiot.
Nie chcesz tego włożyć do jakiejś folijki?
Nie.
Nie, bo to on nie ujebie mi.
Już weszło.
Wyrzuć to!
Nie! Cholera, to faktycznie się rozsmarowuje. Dobra, masz rację. Dobra, maseczka leci do tutaj pojemnika na maseczki. Next up, Bitcoin dla Pawła. Proszę oddać pieniądze. Popit. Ja myślę, że to potrzebuje koperty również. Ja mam nadzieję, że to długie godziny Pawłowi da. No on mi mówił, że Nintendo Switch to w sumie nie warto, że chujowe. Mam nadzieję, że to będzie lepsza zabawa dla niego. Trochę makaronu mogę dorzucić?
Dobrze.
Dobra, jest to reszta makaronu, która jest troszkę niestety już upieprzona tym wszystkim, więc nie jest marnowanie jedzenia. Całą resztę makaronu zjemy. List od nas. I oczywiście musimy to wszystko bardzo skrzętnie posypać brokatem.
Ale ja daj mi też posypać potem.
Spróbuję.
<laughs> Jesteś geniuszem zła, wiesz o tym.
Wiesz, oni otworzą to i to wszystko będzie gdzieś na dole.
Czekaj, zostaw mi!
Tą resztkę tego złotego też w sumie mogę tutaj.
No to teraz ja chcę.
Syf dla chłopaków.
Dobra, to najpierw to małe gówno.
Ale będą bling bling.
Jezus Maria! A no jeszcze słomka dla Dominika po żółwiach. No więc paczka jest gotowa. Myślę, że chłopakom będzie się bardzo podobało tutaj, więc za chwilę to zaklejamy. Jutro wybieram się na pocztę, wysyłam i no jeśli tego nie otworzą, no to...
W dupę.
Także moi drodzy, dziękuję bardzo wam za bycie tutaj. Mam nadzieję, że nie obraziliście się, że tą paczkę wysyłam z kilkumiesięcznym opóźnieniem. Mam też nadzieję, że chłopaki to rozpakują oczywiście, no bo jak nie, no to trzeba będzie niestety zbojkotować kanał Wydatne Chłopaki. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, suba, co tam się wam podoba, komentarz. Może komuś jeszcze wyślę taką paczkę, nie wiem. A tymczasem bawcie się dobrze, pamiętajcie, Simple Dimple zawsze można zrobić z papieru. Pa, pa!